Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym reading vlogu na moim kanale. Ja jestem Amelia, Wy jesteście na kanale Amethyst Books i to właśnie dzisiaj zaczynam dla Was kolejnego reading vloga nagrywać. Mamy poniedziałek, dwudziestego piątego listopada. Wybaczcie mi za hałas w tle, ale suszy mi się pranie. Chciałam się z Wami tutaj w sumie póki co tylko przewitać. Później może zrobię update, ewentualnie jutro zobaczymy, jak mi się czas poukłada. Ale to, co chcę powiedzieć, czytam cały czas to samo, co czytałam w poprzednim reading vlogu, więc w sumie to nie zmieniło się zbyt wiele pod tym względem, ale zdecydowanie będę Wam update'ować, co tam dalej, więc będę dawać znać w późniejszej części, co będziemy tutaj czytać i co obecnie właśnie czytam, ale to już dam Wam znać w kolejnej części. Cześć, chcę troszkę do Was pogadać na tym vlogu, bo rozpoczęłam go, pokazałam Wam jakieś różne urywki z mojego pierwszego dnia tego vloga i w sumie na tym się skończyło. Ostatnio mam trochę problem z prowadzeniem vlogów, głównie chyba dlatego, że mało się dzieje takich rzeczy, wiecie, jest listopad, od tego zacznijmy. Jest listopad, mi się mało chce wychodzić z domu i wychodzę tylko kiedy, wtedy, kiedy muszę. Dzisiaj dosłownie na jakieś pół godziny było słońce i to było wszystko. A teraz jest szaro, ponuro, padał rano deszcz i tak mnie bolała głowa, teraz jest już lepiej. Już nie mówiąc o tym, to chciałabym dzisiaj do Was troszeczkę jeszcze pogadać, bo mamy czwartek, przedostatni dzień tego vloga. No będzie on znowu raczej jedną z tych krótszych, z tego względu, że tych update'ów aż tak regularnie nie nagrywałam, bo też znowu mam taki moment, że nie czytam aż tak dużo, mam wrażenie. I to głównie właśnie przez to, że listopadowa pora trochę mnie dobija i mniej mi się chce. Ale mam dla Was do pokazania trzy książki, w tym dwie, które skończyłam. I może sobie zacznijmy najpierw od tej, którą skończyłam chyba jako pierwszą, choć nie jestem teraz pewna, czyli Do wszystkich chłopców, których kochałam od Jenny Han. Ja oczywiście czytam pierwszy tom, robię reread całej tej trylogii, bo ją dostałam w ramach współpracy z wydawnictwem Young, więc będę czytać ją w całości i recenzować dla Was regularnie w tym przyszłym miesiącu, czyli w grudniu. No i co ja chcę powiedzieć o tej książce, bo troszeczkę mówiłam, ale to nie było dużo, więc tak wiecie.
Zdecydowanie muszę Wam powiedzieć, że dla mnie to jest niezwykle komfortowa historia. Tak jak też mówiłam Wam wcześniej, ja te filmy oglądałam, jak miałam jakieś dwanaście lat pewnie i dla mnie powrót do przeszłości i do ponownego zetknięcia z Larą Jean i jej przebojami z chłopcami ze względu na wysłane listy jest czymś niezwykle fajnym i szczerze jestem bardzo ciekawa kolejnych tomów, bo ja poznałam tylko ten film i teraz tą książkę, więc tak naprawdę dużo przede mną, dużo nowych treści, bo będę oglądać sobie na dniach film, ten pierwszej części, żeby po prostu już zbierać informacje, jakie są różnice między książką a filmem, bo jestem pewna, że jakbym to nagrała za miesiąc, gdy skończę wszystkie części, to ciężko będzie mi tak fajnie, ładnie to porównać, więc sobie zrobię, wiecie, taki krótki scenariusz i będę tam miała właśnie te główne różnice według mnie. Sama książka niezwykle przyjemna, bardzo fajna, mimo że jest książką bardzo młodzieżową, bo jest to dwanaście plus, to porusza tutaj też niektóre trudniejsze tematy, takie bardziej angażujące, ale również tematy nawet takie, wiecie, dotyczące intymności. Więc to jest mega spoko, że autorka tutaj nie wyklucza tych młodych czytelników, młodych odbiorców, bo też ci młodzi odbiorcy są ludźmi, jakby nie patrzeć, i kiedyś z tymi tematami się zetkną. Choć tutaj wiadomo, jest to przedstawione w taki dość smutny sposób, jeśli kojarzycie, jak to wyglądało w tej właśnie książce, to, czy tam filmie, no to wiecie, że niestety, ale tutaj się stało coś takiego dość smutnego pod tym kątem. To już nie będę Wam zdradzała, bo to jest pod koniec książki. Samą książkę czyta się niezwykle szybko, bo zobaczcie, ta duża czcionka, ona tak pomaga pędzić dosłownie przez tą książkę. Plus na przestrzeni stron trzystu dziewięćdziesięciu mamy rozdziałów aż siedemdziesiąt dwa, więc to jest mega dużo, mega szybko się jedzie przez to, przez tą historię. No oczywiście jak nie znacie tej książki i tych w ogóle filmów, to poznajemy tutaj Larę Jean, która ma swój sekret, że w jednym miejscu ma pozapisywane listy do wszystkich chłopców, który, którzy kiedyś jej się podobali i są tam cztery listy z tego co ja pamiętam. No i one wszystkie zostają w pewnym momencie rozesłane w takich tajemniczych okolicznościach, powiedzmy sobie. No i jak się okazuje, to ci chłopcy gdzieś tam, wiecie, mają z nią styczność. Jeden, między innymi Peter, o którym czytamy najwięcej, chodzi z nią do tej samej szkoły, no i tam też oni stwierdzają, że hmm, co by z tym zrobić i zaczynają o tym rozmawiać i dochodzi do pewnej sytuacji. W tym samym czasie też wyjeżdża siostra Lary Jean I do Szkocji na studia i zrywa z chłopakiem, który kiedyś też się naszej Larze podobał. No i tak trochę można powiedzieć, że te ich perypetie miłosne jakoś tam, wiecie, zbierają się i wychodzą nowe informacje na jaw, o których oni wcześniej nie mieli w ogóle pojęcia. Mega ciekawa książka, bardzo mi się miło czytało. Będę sięgać w tym miesiącu po kolejne dwa tomy, jestem bardzo ich ciekawa. Jedyne, co muszę Wam powiedzieć, co mnie troszeczkę zawiodło, nie w samej książce, a w jej wydaniu niestety, to że oczywiście ono jest przepiękne i ja się będę nim zachwycać cały czas, ale zobaczcie, jak mi się na przykład tutaj napis mocno zdarł. A ja nic wielkiego z tą książką nie robiłam, bo tylko ją czytałam. Więc tutaj cały ten dolny pasek, który no pięknie, naj, naj, najpiękniejszy element. I tutaj też serduszko mi się zdarło. No, pod tym względem te takie złocenia są niestety z tym takie ryzykowne, że jak to się zaczyna zdzierać, to ta książka już wygląda troszeczkę jak zniszczona. No cóż, ja na pewno te książki i tak będę u siebie zostawiać, więc dla mnie to żaden problem, ale trochę smutno, że to tak wygląda, że podczas czytania się to tak mocno wyciera. No niestety, ale jest ogółem przepiękne to wydanie. No nawet to, jak ono się lśni, nie wiem, czy wy teraz to będziecie widzieć jakkolwiek, ale ja jak patrzę, bo mam tam szafkę, w której jest takie, wiecie, przezroczysta szyba, przez którą ja widzę, to widzę, że to się odbija, nie wiem, jak to będzie wyglądać na filmie. No ale to jeśli chodzi o tą książkę, ja ją oceniam bardzo pozytywnie. Myślę, że w dużej mierze przez moją nostalgię do tej serii ja jej wystawiam pięć na pięć, więc bardzo wysoko. Ale myślę, że te książki na to zasługują, bo są naprawdę komfortowe, fajne i przyjemnie się je czyta, więc ja polecam. Kolejna książka, którą słuchałam w audiobooku już za jakieś ostatnie dwa tygodnie, ale sobie ją tak dzieliłam na części, żeby mi się fajniej ją właśnie czytało i jest to Poemat letniej tęsknoty. Skończyłam ją chyba wczoraj w właśnie audiobooku. Sobie zaczęłam słuchać do robienia obiadu. W taki też sposób ją skończyłam, bo zaczęłam na stronie czterysta sześćdziesiątej trzeciej, a do końca było już niecałe sto stron, więc szybko poszło. E, około dwóch godzin audiobooka, z czego ja słucham na prawie razy dwa, więc tak naprawdę dla mnie było to jakaś godzinka słuchania, ale powiem Wam, że skończyło się to w takim miejscu, że mam straszliwy niedosyt i bardzo chciałabym więcej, jeszcze raz tą historię, żeby dalej ją czytać, bo wkładałam ją sobie tak bardzo w czasie, że teraz mam coś takiego, że chciałabym jeszcze więcej poczytać o tym, co tutaj się działo, a ostatecznie cała książka była bardzo przyjemna. Naprawdę powiem Wam, że mimo, że były tu trudne tematy poruszane i mimo, że nie wszystko zawsze szło po naszej myśli, to ostatecznie książka poszła w bardzo fajnym kierunku, w też kierunku takiej akceptacji, w bardzo świadomej akceptacji i bardzo mi się to podoba, jak Asia to wszystko tu przedstawiła, jak bardzo pięknie to zrobiła i że to jest naprawdę Książka młodzieżowa bardzo mocno. Tutaj mamy jedną scenę zbliżenia, która jest opisana prawie wcale, więc to jest fajne, że tego tutaj nie ma praktycznie wcale, więc naprawdę to jest dla tych troszeczkę też młodszych czytelników i ja zdecydowanie Wam polecam tą książkę. Jest to cegiełka, ale jeśli macie możliwość wysłuchania w audio, to sobie słuchajcie w audio. Ja słuchałam i zaraz po słuchaniu mam, miałam taki nawyk z tą książką, że jak wysłuchałam i później miałam chwilę, żeby sobie trochę posiedzieć nad nią, to wszystkie strony, które przeczytałam danego dnia, wertowałam sobie, czytałam, tak wiecie, pobieżnie, ale czytałam i zaznaczałam fajne fragmenty i z tego też bardzo dużo znaczników. Zdecydowanie jedna z fajniejszych książek, jakie czytałam w tym roku. Nie wiem, czy to będzie cztery i pół czy pięć. Dałam pięć zaraz po wysłuchaniu, ale jeszcze się nad tym zastanowię. Będę Wam dawać znać na pewno, jak już się dowiem, jaką ocenę też tej książce dać, ale zdecydowanie Wam ją polecam. Bardzo przyjemna lektura, bardzo komfortowa i przede wszystkim myślę, że wielu osobom się spodoba. Mi się na przykład bardzo spodobała i w ogóle nie żałuję, że po nią sięgnęłam. A też czytając ją w sumie to zostały mi dwie książki z mojego T B R-u jesiennego, które oczywiście sobie przerzucę na zimę. T B R zimowy, jak Wy to oglądacie, to powinien pojawić się jutro. Więc na zimę T B R będziecie też mój znali. Trochę tych książek fajnych jest, ale o tym pogadamy sobie jutro. Ewentualnie w niedzielę, jeśli coś by tam nie wyszło z tym filmem, choć wątpię. Jest kolejna książka, którą przeczytałam. Bardzo fajnie. Cieszę się, że udało mi się ją skończyć jeszcze w listopadzie, bo jednak ostatnie dni listopada zostały. Dzisiaj mamy dwudziesty siódmy albo dwudziesty ósmy. I ja jestem aż szczerze mówiąc to w szoku, że tak szybko ten miesiąc minął i mamy już grudzień, ostatni miesiąc roku i kończy nam się dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc wow. No i teraz książka, którą, y, nie wiem, czy Wam pokazywałam, chyba tak, w ostatnim vlogu, tak mi się kojarzy, że pod koniec pokazałam tą książkę i mam tutaj książkę Pokój w czwartym wymiarze od Jennifer Yu, chyba, jeśli źle mówię, to mnie poprawcie. Dostałam ją w ramach współpracy z wydawnictwem You and Ja, więc sobie ją czytam. Jestem na stronie sto szesnastej i powiem Wam, że jak na to, jak dziwna jest to książka i jak nietypowa jest to tematyka, to bardzo ona mnie wciągnęła. Nie wiem, jak Wam to nawet opisać, ale poznajemy tutaj Caroline i Kennego, którzy się nigdy wcześniej nie znali, byli z kompletnie różnych światów. Po śmierci spotykają się w dużym białym pomieszczeniu, które trochę wydaje się, jakby istniało poza czasem i w ogóle w jakiejś innej rzeczywistości.
A w dodatku w tym pokoju jest wielki telewizor, który wyświetla życie ich najbliższych, czyli właśnie przyjaciół, rodziców i osób, które są im najbliższe. No i ten pokój jest na tyle też dziwny, że on spełnia ich życzenia, ale również robi jakieś psikusy czasami, ale głównie gdy oni powiedzą coś na przykład chciałabym białą kanapę, to ta biała kanapa zaraz się pojawia w jakimś miejscu. I tak też w sumie z białego pomieszczenia wyczarowali sobie całe małe mieszkanie tam, to jest bardzo fajne. Ogółem cel tej książki jest taki, że oni obserwują, jak toczy się życie na ziemi tych właśnie ich najbliższych osób i zdają sobie sprawę z tego, że oni w jakiś sposób mogą też wpływać na to, jak to ich życie wygląda. Robią to za pomocą radia, jakichś mediów i zakłóceń. I to jest mega fajne. I starają się w ten sposób pocieszyć swoje rodziny, poprawić ich sytuację, ale też zauważają głębię właśnie śmierci i tego, jak mocno to wywiera na rodzinach ich i jak bardzo jest to jednak traumatyczne dla ludzi, gdy nagle z ich życia ktoś znika. Bardzo interesująca książka. Dotychczas podoba mi się, choć czasami porusza tematy, których ja nie jestem fanką, gdy są poruszane w książkach, ale to nie jest póki co nic złego. Będę czytać dalej i zobaczymy, jak będzie mi się to podobać. Póki co jest naprawdę fajnie. Dzisiaj mam ochotę sobie sporo tego poczytać, bo też będę miała trochę czasu na to, więc na pewno dam Wam znać, jeśli będę już w jakimś lepszym momencie tej lektury. Jest to literatura azjatycka. Swoją drogą, jeśli chodzi o literaturę azjatycką, ja nigdy nie czytałam nic z tych kręgów właśnie literatury. Jakoś nigdy nie miałam okazji. A teraz, gdy ta okazja przyszła, to szczerze mówiąc masę przyjemności mi to sprawia i może się okazać, że będzie to mega, mega przyjemne. No zobaczymy. Na pewno będę Wam dawać znać później, bo sama jestem ciekawa, co ostatecznie ja będę mogła Wam o tej książce powiedzieć. W ogóle świetnie wygląda ta okładka, musicie przyznać, bo jest taka poniekąd słodka, a poniekąd jest taka, taka zamieszana właśnie, tak dużo się na niej dzieje bardzo. Plus muszę Wam pokazać, że mamy tutaj czasem ilustracje, co jest mega, ja uwielbiam, gdy właśnie w książkach się pojawiają raz na jakiś czas, choćby małe, ale ilustracje. I między innymi mamy ilustrację tego pokoju, zobaczcie. No więc mamy ten pokój, a później chwilę później się pojawia ilustracja, nie wiem, czy to nie spoiler, jeśli tak, to sorki, jak to ten domek, ten, to pomieszczenie wygląda po tym, jak oni poprosili ten pokój o jakieś tam konkretne rzeczy. Bardzo ciekawie to się zapowiada. No jeszcze trochę przede mną, bo książka ma trzysta czterdzieści, trzysta pięćdziesiąt stron, sorki, więc jeszcze trochę przede mną, ale czyta się szybko, wciąga to i tak naprawdę strony lecą przez palce, więc mega fajnie.
A ja Wam dam znać później. Ale też co chciałam powiedzieć, to że w najbliższym czasie szykuje mi się niezwykle dużo powieści recenzenckich, bo coraz więcej pisze do mnie autorów z zapytaniami, czy nie chciałabym może przeczytać ich książek. Zazwyczaj się zgadzam, oczywiście nie na wszystko, bo jeśli coś mi się jawnie nie podoba, to nie biorę tego też pod swoje skrzydła i nie próbuję wciskać sobie na siłę takich książek, bo to bez sensu. Otwieram się oczywiście na nowe, ale też nie jestem taka, żeby wiecie, się zamęczać książkami, bo to nie na tym rzecz polega. I w sumie to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. Właśnie skończyło mi się robić pranie, więc zaraz idę to ogarnąć. Pokażę Wam, jak teraz wygląda u nas widok za oknem, bo tak patrzyłam sobie podczas nagrywania tego, że chyba znowu zaczął padać deszcz, ale jest tak po prostu... No, to nie jest przyjemnie. Ja nie lubię listopada. Więc no, u nas w ogóle śniegu nie ma, zazdroszczę tym, u których jest już śnieg, u nas się jeszcze nie pojawił. Nie jest przyjemnie w taką pogodę. A jest godzina czternasta, a jest szaro, deszczowo i brzydko dzisiaj. No niestety, zdarza się i tak. Pokażę Wam to teraz i odezwę się do Was pewnie jeszcze później, może jak poczytam właśnie tą książkę. Zobaczcie, tak jak było pięknie jeszcze niedawno, tak teraz mamy tutaj absolutną szarówkę, brak liści, no tam tylko na iglakach takie żółt, żółte listki pozostawały. Naprawdę brzydkie takie szare niebo. Teraz też pada z tego co widzę, no więc niestety, ale mamy taką, o zobaczcie, nawet na balkonie, na balustradzie widać kropelki. No nie jest <laughs> dzisiaj ładnie niestety, ale tak to już jest z tym listopadem. No cóż można poradzić, taka pogoda. Ja liczę na szybkie przyjście albo fajnej mroźnej zimy, albo na szybkie przyjście wiosny. Jedno z dwóch, <laughs> więc liczę, że szybciej będzie albo mocna zima, albo fajna wiosna. Zobaczymy. Wow, aż muszę Wam się tak pokazać na chwilę, bo zobaczcie, jak piękne słoneczko do nas wpadło, mimo że za dwa dni mamy już grudzień. Więc mega fajnie, że jeszcze trochę takiego ciepełka wpada słonecznego. Zobaczcie, jak pięknie. I tam wpada idealne słoneczko. A teraz pogadamy sobie o książce. Witam Was w piątek. Nagrywam właśnie końcówkę tego vloga. Chcę Wam jeszcze zrobić krótki update czytelniczy i będziemy kończyć dzisiejszego vloga. Jeśli chodzi o książkę Pokój w czwartym wymiarze, którą, tak jak Wam mówiłam, to czytam, to czytam cały czas. Myślę, że dzisiaj ją przeczytam, bo przeczytałam już koło jakieś pięćdziesiąt stron, a zostało mi sto dwadzieścia, więc myślę, że jeśli się wciągnę, to będę dzisiaj czytać i czytać i czytać. Duża szansa też, że tak będzie. Jestem na stronie dwieście dwudziestej, dwieście trzydziestej trzeciej dokładnie i muszę Wam powiedzieć, że niestety Mm, ja bardzo gubię się w tej książce i mimo że fajne wątki tu wychodzą, to niektóre są takie, które na tyle mi nie leżą, że całokształt tej książki ja pewnie ocenię na jakieś sześć na dziesięć, może siedem maksymalnie, bo niestety są tu wątki, które ja ostatecznie no nie pasują mi. Ja nie jestem za tymi wątkami i mi się nie podoba, że one są tu poruszane w takiej książce młodzieżowej. No nie wiem, momentami mam wrażenie, że czytam jakieś, jakąś fantastykę albo jakieś sci-fi, a nie młodzieżówkę. Tak mi się wydaje, że to jest kategorią młodzieżówka, no you and ja, więc chyba młodzieżówka. No niestety nie w moje gusta. Ja nie jestem jednak chyba odbiorcą tej książki. Mimo że ogółem czyta mi się naprawdę szybko i przyjemnie, to jednak no te niektóre motywy są takie średnie. Ale zobaczymy, jak się zakończy. Na pewno opowiem Wam o tym w przyszłym reading vlogu, właśnie na następnym filmie, już po prostu za tydzień powiem o tym coś więcej, co ja ostatecznie sądzę o tej książce. Dowiecie się to właśnie w następnym tygodniu. Ale no tak ogólnie to do tej pory, no te niektóre motywy po prostu, wiecie, robią taki mi całokształt tego, że ostatecznie uważam, że ta książka do końca nie jest moja. No i to jest takie trochę przykre. Zobaczcie, że dotychczas miałam trochę uciętą głowę, ale źle ustawiłam statyw. A ostatnio nawet vlogi nagrywam Wam tą tylnią kamerą, żeby one po prostu miały lepszą jakość. Więc chciałam powiedzieć, że po prostu, no, chyba to nie jest dla mnie do końca. Raczej ja nie będę największą fanką tej książki. No mimo, że czyta się naprawdę spoko i sama fabuła i pomysł na fabułę jest bardzo fajny. Ale no niektóre motywy mi bardzo mocno przeszkadzają i sprawiają, że całokształt ja raczej aż tak bardzo wysoko, jakbym chciała, to niestety, ale nie ocenię. To jest wszystko, co chciałam Wam powiedzieć na temat tej książki, czyli Pokój w czwartym wymiarze. Tak jak mówiłam, opowiem więcej w przyszłym reading vlogu. No i co chciałam powiedzieć, że w sumie to koniec tego vloga. Dzisiaj jest fajny dzień, bo <laughs> od jakichś dwóch tygodni są drwale, zamówiliśmy sobie drwale, więc będę jeść niedługo. <laughs> Ale no więcej w sumie nie mam do powiedzenia. Ten vlog znowu był bardzo krótki, jak zauważyliście, bo po prostu ten tydzień tak szybko mi zleciał, że sama jestem w szoku, że tak mało wam byłam w stanie pokazać przez to, bo ten tydzień był chaotyczny. Mimo że niby nie działo się nic szczególnego, to zawsze dni zlatywały mi tak. A ja czytałam dość mało. Dzisiaj mam jakoś wyjątkowo ten piątek taki, że mam ochotę czytać sobie dużo, I mam na to, wiecie, realnie ochotę i siłę, więc pewnie będę dzisiaj doczytywać dalej. No i w sumie to już wszystko, co ja chciałam Wam powiedzieć teraz, w piątek już o tutaj książce, którą czytam obecnie. I chciałam Wam podziękować za oglądanie tego vloga, ale też innych. Jeśli nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, to oczywiście Was do tego zachęcam, bo jest to dla mnie sygnał, że materiały, które tutaj tworzę, podobają się Wam i mają jakieś tam grono odbiorców, co jest dla mnie przemiłe, gdy widzę, że nowe osoby się tutaj pojawiają. I dziękuję Wam za to serdecznie. A tymczasem chciałabym Wam życzyć miłego dnia, popołudnia czy też wieczoru, kiedykolwiek to oglądacie. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało ten film i słuchało o mojej opinii o książkach. Żegnam się. Na razie, do zobaczenia i cześć!